Lecimy do Egiptu. Tylko o, kolejeczka, patrzcie. Moi drodzy, moi mili.
Jedziemy na
Final countdown. No, my już w Egipcie wylądowali, w samochodzie siedzimy.
W końcu.
W końcu i czekamy na transport do hotelu, ale już się spotkaliśmy z tym. Dolar, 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 jednak to nie mit, nie? <laughs> Na każdym kroku. No, ale zobaczymy jeszcze, jak tam hotel. Mam nadzieję, że się nie zaskoczymy jakoś negatywnie.
Też mam taką nadzieję.
No, także wstaliśmy, idziemy na śniadanie. Ale wygląda to nieźle. <laughs> No i jak tam pierwszy dzień, stara?
Hello world.
Hello USA. <laughs>
No fajnie, ciepło jest.
No.
Słoneczko świeci.
Jest ciepło, to jest najważniejsze. Tam parę rzeczy wam nagramy. Dzisiaj jest Sylwester. Ale takie mocne zderzenie z rzeczywistością. Jednak pamiętajcie, zawsze 5 gwiazdek w Egipcie, nigdy 4.
Zawsze. My popełniliśmy po raz kolejny ten sam błąd. No ale troszeczkę spodziewaliśmy się tego.
No ale nic.
Ale do przeżycia.
Zobaczymy, co będzie dalej. <laughs> Idziemy na plażę do znajomych, zobaczymy, co się... Plus taki właśnie, że znajomi tu są. Jakby nie to, to chyba bym szukał innego hotelu.
Tak, pamiętajcie. Ważniejsze jest towarzystwo i ludzie, jakimi się otaczacie.
Dokładnie. Ale pogoda jest super. Plaża.
O, joga.
<laughs> Yoga, kurwa. Patrz, góry jeszcze. Nie, no ładnie.
Ładnie.
Musimy się przejść po okolicy.
No idziemy.
<laughs> Tak jak mówiłem. <laughs> Jednak 5 gwiazdek to musi być minimum. Misiu, kąpiesz się?
A kiedy wodę napuszczą?
<laughs> Takie rzeczy tylko w Egipcie. <laughs>
Serio?
Mikołaj z krzaty.
Patrz, jaka woda. Kolejny Mikołaj.
I pani Mikołajka.
Mikołajka.
Ale coś słabo to grają, nie? Zero muzyki, nic.
No tu nie ma muzyki.
Idziemy obczaić jakąś marinkę. Co jest marinka?
A tam masz maczetę.
O, tam jest kurwa, jaki meczet. Patrz, jaki meczet.
Ładnie, patrz jak ładnie.
No, dobrze to wygląda.
Uuu.
Jak ci podoba? Hurghada na pierwszy rzut oka?
Tu jest akurat bardzo ładnie, tylko szkoda mi tych wszystkich piesków i kotków.
Kierujemy się na meczet chyba, nie?
O, przepraszam cię. Nie szkodzi, że ja.
Widzicie tam meczet? Tam jest ładny meczet, możemy sobie go zobaczyć. Tam przez...
Dobra, lecimy szybko na piwo. Chyba piwo. <laughs> No, my sobie przemierzamy właśnie Hurghadę. Ładnie to wygląda, wszystko cieplutko jest.
Bardzo ładnie jest tutaj.
I co?
Może sobie zrobić zdjęcie.
No, na razie za dużo nie nagrywamy. Jak będzie coś ciekawego jeszcze tutaj w miasteczku, tak, ze znajomym przyjechaliśmy po prostu na piwko.
Ale naprawdę polecamy, jeżeli chcecie, jeśli będziecie w Hurghadzie, to warto jest pojechać do miasta i zwiedzić miasto, znaczy do centrum tutaj.
Coś takiego. No, a wracając... Kurwa, co się dzieje?
Nie, to mi łamie serce. Na każdym kroku są bezdomne pieski i kotki.
Dobra, lecimy jeszcze meczet zobaczyć, może uda się coś nagrać. O ile zdążymy tam dojść, bo <laughs> za chwilę mamy kierowcę na powrót do hotelu. A później co, impreza sylwestrowa, także będzie się działo, będzie się działo. Nagramy, czy się opłaca w czterech gwiazdkach na Sylwestra, nie?
Początek.
<laughs> No i takie wielbłądy też na ulicach. Hello!
This one, Dora.
I don't need right now, maybe tomorrow, okay? Tomorrow. No money, no money. Don't touch me, no, don't touch me, please. No, no. No, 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 no. I don't have. No. No, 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 please, no. <laughs> No, nasz ziomek kręci. No, Egipt to jest taki trochę stan umysłu. Hello! Witamy na quadach. Super sprawa. Ładne widoczki i zapierdanko. <laughs> Okej, no problem. <laughs>
Dobra, to nie schodzi. Nieważne. Zeszło trochę.
Także jesteśmy kolejny dzień. Jedziemy na nurkowanko. Zimno jest mega, ale
Mamy prowiant.
prowiant z hotelu dostaliśmy. Spróbujemy coś fajnego nagrać. Może się uda jeszcze nagranie kupić z nurkowania. Jest git. Słoneczko w tle. Patrz, luksus. Kurwa, chłopie, słońce się przebija.
Luksus.
Luxor.
Myślę, że będzie zajebista wycieczka.
No. Śmiechom nie było.
انت اللي ودى البتاع ده الاحمر ده.
Lekko wieje, ale...
عندك بيت؟ لا.
Kończymy naszą przygodę z Egiptem.
Nasz wyjazd dobiega końca.
Wracamy do domu.
Wracamy do domku. Jakieś małe podsumowania. W sumie nie nagrywaliśmy dużo, bo też byliśmy ze znajomymi, to spędzaliśmy wspólnie czas. A z nagrań to tam jedynie te quady, co byliśmy. To pewnie wam wrzucimy, co ile kosztowało, jak się, czy się tam podobało, czy nie podobało. Ale ogólnie te wycieczki były fajne, moim zdaniem.
Ogólnie oceniam ten wyjazd na plus, ale chciałabym jeszcze wrócić do domu.
Nie. No, już czekamy na autobus i lecimy. Ale wyjazd całkiem, całkiem spoko.
Tak, było fajnie.
Najważniejsze, no ze znajomymi byliśmy, no to się fajnie bawiliśmy. <clears throat> O, słychać po moim głosie pewnie. <laughs> Także quady spoko, nurkowanie super, ceny też bardzo dobre, jedynie hotel, no.
Ale w sumie spodziewaliśmy się trochę tego. Pamiętajcie zawsze, jak lecicie do Egiptu, wybierajcie 5 gwiazdek. Bo to jest spora różnica, przepaść jest pomiędzy 4 a 5.
No. Przeskok jest straszny. Te cztery gwiazdki to jakbyś... O, patrzcie. Ci budynki opuszczone. Hotel nie wygląda źle. Z zewnątrz, w środku. Ale pokoje... No, jesteśmy teraz na zewnątrz, tam w środku jest dużo ładniejsze ogród i tak dalej. Bardzo wielki jest ten hotel. Ale pokoje to masakra, znaczy masakra.
Stare, bardzo stare.
Jak przyjeżdżasz, widzisz takie coś na pierwszy rzut oka, to jest takie, gdzie jak kurde jest. Ale można się przyzwyczaić po kilku dniach.
Ale i tak w pokoju w sumie nie spędzamy na wiele czasu, tylko spaliśmy. Więc idzie to przeboleć.
No, dobra, to my się powoli już pakujemy, idziemy zobaczyć, za ile nasz autobus będzie. No i widzimy się nie wiadomo gdzie. <laughs> Cześć.